Do zadawania pytań. Jest mnóstwo ciekawych rzeczy związanych z tym meczem, mnóstwo ciekawostek, mnóstwo, mnóstwo okolicznych jeszcze wydarzeń, bo to nie tylko mecz Polska-Dania, ale są jeszcze inne okoliczności, o których nasi, nasi goście powiedzą. Ja może poproszę o krótkie...
Swoich programach uwzględniały właśnie te, te aspekty dbania o zdrowie, aspekty profilaktyki zdrowotnej. Bardzo dziękuję wszystkim osobom,
Że po raz kolejny łączy nas jedno, sportowe emocje i dbałość o zdrowie, o profilaktykę. Ubiegłoroczna akcja, taka stricte połączona właśnie z podobnym wydarzeniem, oczywiście nie tej rangi, dotyczyła kobiet, bo to było październikowe spotkanie. W tym roku mamy spotkanie listopadowe i dedykowane jest mężczyznom, ponieważ no, listopad miesiąc męskiego zdrowia, męskiej dbałości, szczególnie o choroby onkologiczne. Także zachęcam Państwa wszystkich do e, śledzenia naszej współpracy, bo tak naprawdę, tak jak Pan Prezydent wspomniał, to już jest ciąg różnych zdarzeń związanych z profilaktyką, a mężczyzn, szczególnie mężczyzn, ale też kobiety, zapraszam do tego, żebyście zadbały o swoich mężczyzn, panowie zadbajcie o sobie, o siebie, bo jak będziecie zdrowi, to tylko sukcesy i w rugby, i nie tylko w rugby są przed nami.
Dobrą drużyną, jeżeli gra na tym poziomie. No i będzie to na pewno ciekawe widowisko. Rugby w Siedlcach reprezentacyjne, tak? Nie było chyba dziesięć lat, albo i więcej, więc na pewno warto to będzie zobaczyć.
Mhm.
Prosimy się przedstawić.
Bardziej Kasper Skóra.
Przyjaznemu miastu Siedlce i szczególnie panu prezydentowi za pomoc w organizacji, bo bez zaangażowania miasta takie wydarzenie nie udałoby się go zrealizować, także bardzo dziękujemy jako klub. Ten czas jest bardzo szczęśliwy dla nas. Zdobyliśmy w tym roku mistrza Polski. Mamy wielu reprezentantów właśnie Polski. Na szeroką kadrę jest powołanych około ośmiu dziewięciu zawodników, więc to też będzie wyjątkowy mecz pod, względ, pod względem ilości naszych siedleckich zawodników, którzy występują w reprezentacji. Także to będzie na pewno historyczna chwila, która na długo zapisze się właśnie w historii siedleckiego rugby. Dlatego <clears throat> jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy ten mecz zorganizować w Siedlcach i serdecznie zapraszamy już w najbliższą sobotę o szesnastej.
Organizacyjnym, jak i sportowym. I Polski Związek Rugby no, w pierwszej kolejności zwrócił się do nas, jakby no, widząc co, co działo się w Siedlcach na tych wiosennych meczach, i to właśnie nam zaproponował w pierwszej kolejności organizację, wiedząc, że jako organizator podołamy temu zadaniu i stworzymy naprawdę świetne widowisko. Głęboko wierzę, że, że tak właśnie będzie. Może jeszcze wspomnę, że sam mecz Polska-Dania to nie jedyny event tego dnia.
A o tym jeszcze zaraz powie Adrian Miałkowski, także o tym nie mówił.
Dobrze, to ja jeszcze tylko uzupełniając wypowiedź prezesa, tak liczna. W szerokiej kadrze jest dziewięciu zawodników z naszego klubu, z czego czterech to, to nasi wychowankowie, obecni tutaj Kasper i Łukasz, także Michał Mirosz i Krystian Olejek, więc to naprawdę bardzo duża i liczna reprezentacja. No a dodatkowo oczywiście trenerem reprezentacji jest również nasz wychowany Kamil Bobryk, więc myślę, że te aspekty również przyczynią się, zachęcą kibiców do tłumnego przybycia w sobotę. Wiem, że chłopcy dadzą z siebie wszystko. Sam miałem ten zaszczyt występowania właśnie w tym ostatnim meczu tutaj w Siedlcach w kwietniu czternastego roku z Mołdawią. Wiem, że występowanie przed własną publicznością w meczu reprezentacji to naprawdę coś wspaniałego.
Dziękuję.
Polska!